Hej wszystkim, z tej strony Wilczequ, witam was w kolejnym odcinku gier Javowych. W tym odcinku zajmiemy się grą The Sims 3. Tak, The Sims 3 oprócz tego, że wyszło na PC-ty, na konsole, na smartfony, to wyszło jeszcze na komórki w postaci gry Java. Co odróżnia tę grę od innych wersji na pierwszy rzut oka, to oprawa graficzna, ponieważ we wszystkich wersjach jest grafika trójwymiarowa, a jedynie w tej wersji jest taka grafika dwuwymiarowa, izometryczna. Tak to chyba można określić. Ale dobra, nie gadajmy już, tylko zacznijmy, zobaczmy, jak to wszystko działa. Więc po pierwsze tworzymy postać, tak to jak w każdej grze. Możemy wybrać jakąś bazę dla naszej postaci, więc zobaczmy, co tutaj będzie dobrą bazą. Może od tego zaczniemy, można wybrać płeć, można wybrać kolor skóry, nawet zielony, co ciekawe. Możemy jeszcze wybrać kolor butów. Tutaj mi się nie podoba ten brązowy. O, może żółty. Myślę, że to się fajnie komponuje. Niebieski, zielony i żółty. Okej, to już wszystko. Przechodzimy dalej. Tutaj wybieramy, ogólnie mówiąc, osobowość naszego sima. Możemy wybrać, że nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć, ale tutaj chodzi o osobę, która bardzo dużo rzeczy umie, aczkolwiek nie jest mistrzem żadnej z tych rzeczy. Taki omnibus, miły koleś. Tutaj, jakby to powiedzieć, taki typ bardzo irytującej osoby. Oblech, tak to można powiedzieć. Tutaj mamy osobę, która ma żądzę mocy, więc jak widzimy z opisu, ten sim kocha pieniądze i władzę. No i maniak, czyli ktoś, kto jest po prostu szalony. Myślę, że ja po prostu wybiorę miłego kolesia. Tutaj wybieramy właściwe cechy. Nie chcemy, żeby nasz sim był wstydliwy. Niech będzie kimś, kto potrafi bez problemu prowadzić konwersacje z innymi, dobre poczucie humoru. Niech nie będzie skromny ani i z takim bardzo dużym ego, tylko niech będzie po prostu jeszcze przyjacielski, aktywny. Nie chcemy, żeby dużo po prostu siedział przed telewizorem może. Niech będzie geniuszem. O, takie 5 cech. I tutaj wpisujemy, nazywamy swojego sima. Tutaj trzeba ostrożnie, ponieważ nie wiem, jak kasować litery, więc mam jedno podejście. Okej, udało się. Dobra, takie cechy, miły koleś, niech będzie. Zaczynajmy. Okej, gra się załadowała, tutaj mamy taki samouczek, ja już go czytałem, ja już wiem, o co chodzi, więc po prostu ruszamy kursorem strzałkami. Pod gwiazdką mamy aktualne potrzeby Sima. Jak widzimy, jest on dosyć głodny i ma dosyć bardzo złą higienę, więc będziemy musieli go nakarmić i umyć. A pod kratką mamy tutaj takie życzenia Sima, czyli to, co chce zrobić. One po prostu się losowo pojawiają. Zaraz pewnie się jakiś pojawi tutaj życzenie, to wam pokażę. O, właśnie mamy nowe życzenie, czyli sprawić, by inny Sim był zazdrosny o nas, ale najpierw go Nakarmmy, ponieważ jak wiecie, z głodu można umrzeć, ale z braku higieny nie. Chociaż wiecie, jeżeli ktoś nie dba o higienę, to może na coś zachorować potencjalnie. No ale tak bezpośrednio z braku higieny się nie umrze. Nadal jest głodny? O co chodzi? Dobra, to będzie musiał aż 20 dolarów wydać na jedzenie. Będę musiał sobie tutaj chyba kiedyś załatwić kuchenkę, no bo patrzcie, 10 dolarów za jedną taką przekąskę? Kurde, trochę drogo. A propos właśnie tutaj jedzenia, to przejdźmy się właśnie na miasto, ponieważ tam możemy spotkać ludzi, znaleźć pracę przede wszystkim, żeby z czegoś wyżyć, czy też kupić właśnie składniki, bo chciałem zobaczyć, ile dokładnie kosztują te składniki. No mniej więcej wszystko tyle samo kosztuje. Musiałbym, nie wiem, jakieś przepisy zobaczyć i zobaczyć, jak to wychodzi, ale chyba troszkę drożej wychodzi niż taka przekąska, ale pewnie dodaje więcej punktów głodu, tak mi się zdaje. Chodźmy sobie, o, tutaj można połowić ryby, ponieważ tutaj jest staw. Mam tutaj sklep, co się nazywa Hobby Shop, czyli tutaj możemy zakupić różne przedmioty do różnych tak zwanych hobby. Przede wszystkim tutaj taki zestaw do łowienia ryb. Kosztuje on aż 200 dolarów, my mamy aż 680, jak widzę, więc to troszkę nas będzie kosztować, ale może się zwróci. Posprzedajemy parę ryb, które złowimy. O, tutaj można właśnie łowić ryby. To jest taki poradnik, to już czytałem, po prostu musimy, o, tutaj najpierw tak podążać za tą rybą, aż będzie zielone i aż zabłyśnie. O, prawie, prawie, prawie. Zabłysło i klikamy. O. I mamy pierwszą rybę, zobaczmy, co to za ryba. I jest to catfish, czyli sum. Ok, ja jeszcze złowię parę ryb i zaraz do was wrócę. No i mamy naszego piątego suma. To jest akurat maksymalna liczba sumów, którą możemy przy sobie posiadać jednocześnie, więc pora wrócić tutaj na miasto i je sprzedać. Zobaczymy, ile zarobimy. Idziemy tutaj do Quickmartu. Idziemy niby na zakupy, ale to jest ciekawe, że tutaj normalnie można sprzedawać przedmioty, więc tutaj teraz klikamy w lewo, a nie w prawo i zarobimy 125 dolarów. Hej, nieźle. Daliśmy na ten cały zestaw do łowienia ryb jakieś 200 dolarów, więc trochę nam się zwróciło. Jeszcze byśmy złowili 5 takich sumów, no i by nam się w końcu całkowicie zwróciło. Tam byśmy mieli, nie wiem, jakieś chyba, byśmy w sumie zarobili 250 dolarów, ale dobra. Czas znaleźć robotę, więc zobaczmy, gdzie by tutaj znaleźć robotę. Może właśnie w tym Quickmarcie. Pracujemy od poniedziałku do piątku, od 8:30 do 18:30, czyli aż 10 godzin, ale za to zarabiamy dziennie 80 dolarów, czyli jakieś 8 dolarów na godzinę. Nie brzmi źle. Będziemy musieli jutro przyjść o 8:30, no i będziemy tak pracować do piątku. O osiągnięcie, jesteśmy zatrudnieni. Ok, tutaj widzę jest Ania, złapię tutaj, o, poznaj. Ok, powitajmy ją dosyć ciepło.
Debitonga, Ajinkulu.
O, teraz ją po prostu jesteśmy jakby znajomymi. Porozmawiajmy o łowieniu ryb.
Chidi Nakaflim.
Może opowiemy teraz jakiś żarcik.
Sobidan Chibaru Balia Bandaglarn and Sung.
Piękne rozmowy. Co tutaj jeszcze? Nie wiem, może jakiś żart jeszcze opowiemy kolejny.
Sobidan Chibaru Balia Bandaglarn and Sung.
Uuu, mamy zdanie. Jeżeli uda nam się uderzyć Ruth, to wtedy dostaniemy 90 dolarów. Dobra, robimy to. Okej, on powinien chyba gdzieś tutaj się znajdować. Tutaj Marceli Teresa, Bernie, Ania. Dobra, nie, szukamy dalej. Tutaj mieszka... O, Ruth. Dobra. Idziemy z wizytą. Musimy ją uderzyć, bo dostaniemy aż 90 dolarów, a wiecie, 90 dolarów piechotą nie chodzi. Praktycznie uderzając kogoś dla niej, zdobywamy więcej niż za cały dzień roboty. Musimy jej coś najpierw powiedzieć złego, aby nasze relacje były negatywne. O, możemy ją uderzyć. Okej, uderzyliśmy ją i teraz co? Jeszcze raz ją uderzę dla pewności. Teraz chyba musimy pójść do tej całej Ani, żeby jej o tym powiedzieć. Okej, jesteśmy u Ani. Zapukajmy bardzo miło, gdyż ją akurat lubimy. O, musimy wspomnieć o tym, że uderzyliśmy Ruth.
Debitonga, Ajinkalu, Papinugla, Toblet.
Yeah, mamy nasze 90 dolarów. Pierwsze zarobione pieniądze. No i tak to się robi. Dobra, czy masz kogoś w domu? Masz męża? Kogokolwiek? Bo może moglibyśmy spróbować poromansować. Spróbujmy. Nie mamy zbyt dobrych relacji, ale...
Debitonga, Ajinkalu, Papinugla, Toblet.
<gasps> Jest! Idzie, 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 dobra. No to teraz jakiś tekst na podryw.
Sobidan Chibaru Balia Bandaglarn and.
Dobra, robimy to, robimy to. Dobra, musimy teraz zbudować ten romans. Dobra, mamy romans z nią. Możemy ją pocałować. Gorąco. To jest osiągnięcie. Jeszcze nie będziemy tutaj proponować jej małżeństwa, ponieważ nie powinniśmy. Mogę zjeść coś w twojej lodówce, czy się obrazisz?
Klazundaben Nusta.
Oj, nie mogę. Dobra, wróciliśmy do domu i musimy w końcu coś zjeść i pójść spać. Jest już 23, wow, nie zauważyłem. To musimy do roboty wstać przede wszystkim. No bo szef będzie wkurzony. Koniec tego, idziemy już spać, bo nie wstaniemy do roboty. Zobaczymy, jak pójdzie nam <laughs> jutrzejszy dzień. Czemu on chce spać w łóżkach trzech różnych simów? No ja nie rozumiem tego, to jest naprawdę dziwne. O, tutaj jest telefon. Ty... A, to tutaj się kupuje te meble. O, tutaj jest. Najtańsza kosztuje 750 i to jest tania kuchenka? Nie rozumiem tego, to jest strasznie drogie. Dobra, musimy iść do pracy, bo się spóźnimy zaraz. Kurde, o 8:30 zaczynamy. Szybko, szybko, szybko. Dobra, i szybko do pracy, szybko do pracy, żeby się nie spóźnić, żeby się nie spóźnić. Dobra, idź do pracy, idź do pracy. O, dobra, poszedł do pracy. Co? Umarliśmy? Ponieważ zostaliśmy uduszeni pod dokumentami, czyli tak kończymy. To jest śmieszne w tej grze, że można umrzeć na różne sposoby podczas pracy. I chciałem skończyć odcinek gdzieś tak wkrótce i akurat gra skończyła go za mnie. Ciekawe. Tego się nie spodziewałem totalnie, że w pierwszy dzień pracy umrzemy, ale tak już bywa niestety w tej grze. Dziękuję za oglądanie. Tyle wam tej gry pokazałem, myślę, że to jest wystarczająco. Fajna gra, można sobie pograć, można się pobawić w tej grze. Dziękuję za oglądanie. Cześć.